Nawałnica z 2017 roku, która przetoczyła się przez Pomorze, pokazuje, jak niszczycielska może być natura. Wielokomórkowa burza typu Bow Echo w samym województwie pomorskim zniszczyła blisko 10 tysięcy hektarów lasu. Mimo że po 5 latach udało się skutecznie zaradzić skutkom nawałnicy, wspomnienia tamtych dni wciąż są żywe wśród mieszkańców i leśników.
Takie zniszczenia, jakie dokonały się w nocy z 11 na 12 sierpnia 2017 roku, to ja w Polsce jeszcze nie widziałem. Zostało zniszczone na terenie naszej gminy około 120 budynków mieszkalnych, 170 budynków gospodarczych, domki letniskowe, maszyny, sprzęt. W sumie też około 200 hektarów użytków rolnych zostało zniszczonych bezpowrotnie.
Tego dnia byłem w leśniczówce. W nocy obudziła mnie silna burza z mocnymi opadami deszczu. Dom zaczęła mi woda zalewać. Było tak jasno od błyskawic, że widziałem już powalone lasy wokół leśniczówki. Po nawałnicy dostałem telefon od podleśniczego, który mieszka na terenie mojego leśnictwa, że z swojego budynku widzi jezioro Małż. Nie miał prawa widzieć tego jeziora, bo mieszka w odległości około 400 metrów od tego jeziora.
Nadzorowałem 6 leśnictw w obrębie Sulęczyno, w których zniszczenia, tak jak widzimy tutaj za moimi plecami, były znaczne.
Priorytetem w tamtym czasie było udrożnienie dróg i zabezpieczenie osad ludzkich. Jednak skalę tragedii można było oszacować dopiero po kilku dniach.
Strażacy i służba leśna praktycznie już w nocy ruszyła do przecierania szlaków. Priorytetem to było przede wszystkim dojście do wszystkich osad, do ludzi, którzy mieszkają na terenie gminy, żeby sprawdzić, czy nikomu się nic nie stało. Robiliśmy to, co mogliśmy. Wydaje mi się, że zarówno gmina, jak i wszystkie służby stanęły na wysokości zadania. Ja w większości, można powiedzieć w 100%, w każdym kawałku gminy byłem po tym zdarzeniu. Jednym z takich ciekawych, ale też tragicznych sytuacji to było to, że w Nakli z jednego budynku został zerwany cały dach, cały, przeniesiony przez następny budynek i spadł 100 metrów dalej u kolegi na dachu, prawda, niszcząc świeżo wybudowany budynek. Więc siła tego wiatru była naprawdę ogromna.
W leśnictwie Glinowo całkowicie zostało położone około 700 hektarów lasu. Po tej nawałnicy skupiliśmy się na uprzątnięciu dróg dojazdowych do pojedynczych domów, które są w leśnictwie.
Po udrożnieniu, uporządkowaniu dróg te szkody trzeba było oszacować.
Co też okazało się bardzo trudnym zadaniem ze względu na tą dostępność i niebezpieczeństwo występujące w lesie. Gałęzie, drzewa cały czas wtórnie łamały się w lesie. Wykorzystaliśmy jako nadleśnictwo okno pogodowe. Pozostała podjęta decyzja w Regionalnej Dyrekcji Lasów Państwowych w Gdańsku o przeprowadzeniu nalotów samolotem, sporządzenia zdjęć i sporządzenia tak zwanej ortofotomapy dla całego nadleśnictwa, na których było widać ten ogrom tych zniszczeń i możliwość wyszacowania tego, ile tak naprawdę tego lasu mamy zniszczone.
Po uprzątnięciu całej infrastruktury, zrobieniem dojazdów, zaczęliśmy pozyskiwać drewno od miejsc, gdzie były najcenniejsze sortymenty. Generalnie drewno iglaste, bo one najszybciej by ulegało deprecjacji. Te prace zaczęliśmy już w 2017 roku. Same sprzątanie trwało mniej więcej do 2020 roku aż. No, rozmiar pracy był potężny. Zaczynaliśmy praktycznie pracę o 6 rano i często, gęsto do wieczora siedzieliśmy w lesie.
Prace posuwały się naprawdę w bardzo, no, nawet w bardzo dobrym tempie. Nie rozpieszczała nas pogoda. 2017 rok pod kątem opadów był niespotykany, ponieważ od września do końca roku praktycznie non-stop padało. Suma opadów była dwukrotnie wyższa niż średnia roczna tutaj dla tego regionu, no, co powodowało potężne trudności w pozyskaniu drewna, utrudnieniu w jego wywozie, drogi po prostu ginęły w oczach. Skończyliśmy praktycznie pozyskanie w 2019 roku, jeżeli chodzi o skutki nawałnicy, pozyskując rekordową ilość drewna 1 200 000 metrów sześciennych. No to jest taki rozmiar, który normalnie, w normalnej gospodarce planowej chcielibyśmy 12 lat. Przez 12 lat, także to jest naprawdę potężna ilość drewna, niewyobrażalna.
Lasy to jest jedna z najważniejszych, powiedziałbym, jednostek, które działają na terenie gminy, ale też to jest przyroda. 52% powierzchni gminy to są lasy. Dużo ludzi pracuje na terenach leśnych z naszej gminy. Dużo ludzi też czerpie dochody w postaci zbioru jagód, grzybów, a turyści, jak również i mieszkańcy, no, wypoczywają na terenach leśnych, na jeziorach, przy rzekach, więc my też straciliśmy z tego powodu i to są takie szkody, które dopiero po 40 latach będą gminie przekazywane. To są straty trudne do oceny.
Uprzątnięcie takich zniszczeń było olbrzymim przedsięwzięciem. Dopiero po zakończeniu tych prac można było zabrać się za odbudowę lasu.
W wyniku nawałnicy takich powierzchni otwartych, zrębów, na których nie zostało praktycznie nic, mieliśmy ponad 4000 hektarów, 4200 hektarów około.
Także czas był też przystąpić do tych prac odnowieniowych. Trzeba było mieć to gdzieś z tyłu głowy, żeby to jak najszybciej przywrócić las na swoje miejsce. I od 2018 roku intensywnie zaczęliśmy odnawiać te powierzchnie, co trwa praktycznie do dnia dzisiejszego.
Pierwszą akcją sadzenia przy pomocy zewnętrznych osób była akcja sadzenia leśnego orła. Miała ona miejsce 22 października 2018 roku w oddziale 269A. Miało to też na celu upamiętnić rocznicę odzyskania niepodległości, 100. rocznicę. W akcji brało w sumie około 3000 osób, w tym około 1200 harcerzy. A do samej opieki czy tam pilnowania, żeby te prace się bezpiecznie odbywały, brało udział też około 200 leśników. No było naprawdę bardzo duże zaangażowanie społeczeństwa i mamy orła w lesie.
Akcje nasadzeniowe cieszyły się dużą popularnością. Mieszkańcy z obszarów dotkniętych nawałnicą licznie wspierali leśników w odbudowie.
Na terenie nadleśnictwa było przeprowadzonych 14 takich akcji masowego sadzenia. W sumie brało w niej udział około 6300 ludzi. Ostatnią akcję na Glinowie mieliśmy w tym roku. Posadziła niewielką powierzchnię gmina Parchowo.
Po tej nawałnicy zapanowała też taka duża solidarność między ludźmi. Ludzie byli chętni do pomocy zarówno sobie, jak również też jednostkom takim jak Lasy Państwowe. I między innymi w tym roku mieliśmy taką akcję zorganizowaną wspólnie przez gminę Parchowo i przez Nadleśnictwo Lipusz. Posadziliśmy w leśnictwie Glinowo około hektara powierzchni. To byli głównie pracownicy Urzędu Gminy, byli również zaproszeni goście.
Zostało nam do odnowienia tych powierzchni stricte po nawałnicy na przyszły rok około 400-450 hektarów. Rekordowo w zeszłym roku posadziliśmy w kampanii odnowieniowej wiosną i jesienią 1200 hektarów w jednym roku. No to też jest taki rozmiar, który byśmy pewnie z 10 lat sadzili w normalnej gospodarce planowej. Odnowić 1200 hektarów w jednym roku naprawdę potrzeba sporo ludzi, sporo nakładu pracy włożonej w to. Za to naprawdę ukłon w stronę wykonawców naszych.
Będziemy prowadzić pielęgnację tych upraw, żeby nam składy gatunkowe odpowiadały do typów siedliskowych. Będziemy te uprawy kosić, zabezpieczać przed zwierzyną cenniejsze gatunki typu dąb, jawor, daglezja, jodła.
Specyfika lasu zmieniła się całkowicie. Mieliśmy drzewostany, teraz mamy uprawy, młode pokolenie, które nie wszędzie, ale w wielu przypadkach potrzebuje pielęgnacji.
Kiedyś też mieliśmy zręby i też prowadziliśmy pielęgnację, tylko po prostu ta skala była nieporównywalna. Kiedyś kosiliśmy tam około 20 hektarów upraw, w tej chwili około 200. Przy przejściu na emeryturę będę widział <laughs> około 10-15 metrowe drogowiny.
Katastrofa naturalna z 2017 roku na dekady odmieniła losy Nadleśnictwa Lipusz. Jednak efekty pracy leśników, lokalnych służb i mieszkańców widać już dziś.
Po 5 latach całkowicie zniszczone tereny leśne dynamicznie się odnawiają, aby nowe pokolenia mieszkańców mogły cieszyć się ich urokiem.